Cześć, z tej strony Kushi, słuchajcie, nadchodzi piąta generacja w Pokémon GO. Wiemy już dokładnie, kiedy zaczną pojawiać się Pokémony z piątej generacji w Pokémon GO. A będzie to dokładnie 16 września, czyli już bardzo niedługo. Wielu z Was, wielu z moich widzów nie zna generacji piątej, nie oglądała anime, nie grało w gry Pokémon Black i White, także generalnie zanim każda nowa generacja wejdzie w Pokémon GO, to mam taki zwyczaj na kanale robić film, gdzie robię sobie taki challenge, próbuję zapamiętać nazwy Pokémonów lub pamiętać, jak prawidłowo wymówić nazwę danego Pokemona. I ostatnio, rok temu, jak robiliśmy generację czwartą, to wprowadziłem taką zasadę, że jak się pomylę, nieprawidłowo zgadnę wymowę nazwy danego Pokemona, to jem cytrynę. Dzisiaj trochę zmienimy zasady, jak się pomylę i coś wypowiem nieprawidłowo, kasuję jakiegoś legendarnego Pokemona w Pokémon GO, nawet Mewtwo. Każdy błąd, jeden Pokémon, jest 156 Pokémonów w piątej generacji, także jeśli każdego Pokemona źle powiem, jak się ma jego nazwę, no to w najgorszym przypadku będę musiał skasować 156 legendarnych Pokémonów, ale miejmy nadzieję, że tak to się nie skończy. Oczywiście mam dużo legendarnych Pokémonów, także kilka błędów mogę popełnić, no bo najwyżej na początek skasuję te, które w sumie i tak nie są mi potrzebne, ale im więcej będzie błędów, może się to gorzej dla mnie skończyć i może się stać tak, że będę musiał skasować jakiegoś Pokemona, którego naprawdę potrzebuję w Pokémon GO. I ten film ma cel edukacyjno-rozrywkowy, czyli oprócz tego, że rozrywka, to przy okazji uczymy się wszystkich Pokémonów z piątej generacji oraz jak wymawiać ich nazwa. Jest ich naprawdę sporo, także myślę, że to będzie bardzo ciekawy filmik dla Was również pod tym względem. Zaczynamy. Także tutaj tradycyjnie korzystam z filmiku nagranego z aplikacji oficjalny Pokédex na DS-a. Dlaczego to ma taką brzydką <laughs> rozdzielczość i jest takie rozpikselowane? Bo ta aplikacja ma już dobre 10 lat i właściwie ona kończy się na piątej generacji, czy ta aplikacja wyszła w momencie, jak była tylko jeszcze piąta generacja. I piąta generacja zaczyna się od Pokemona o nazwie Victini. To jest Pokemon, który ma numer 0 w Pokédexie regionu Unowa. Region Unowa jest jedynym regionem, gdzie jest numer 0 w Pokédexie, czyli przed starterami jest jeszcze Victini. Także tutaj oczywiście zgaduję, że Victini mówi się Victini.
Victini.
No i rzeczywiście, dopuszczamy jakieś drobne spolszczenia, powiedzmy, jakieś minimalne takie upolszczenie wymowy, ale jak przekręcę tak, że będzie to bardzo różnić się od oryginalnej wymowy, no to wtedy liczymy jako błąd. Także lecimy od starterów. Snivy. Sorry, że tak robię takie pauzy, ale muszę zdążyć powiedzieć właśnie, jak moim zdaniem wymówić nazwę tego Pokemona, zanim lektor to powie. Także Snivy.
Snivy.
Starter trawiasty, mój ulubiony Pokemon, słuchajcie, z piątej generacji. Servine.
Servine.
Piękny jest. A teraz Serperior, jeszcze ładniejszy.
Serperior.
Kocham tego Pokemona. Tepig, starter ognisty.
Tepig.
Pignite.
Pignite.
Okej. Emboar.
Emboar.
Ember jak płomień bodajże po angielsku, Boar to znaczy, wydaje mi się, że dzik. Oshawott, starter wodny.
Oshawott.
Teraz pytanie, Dewott czy Dewott? Dew to jest mgiełka w sumie po angielsku, więc pewnie Dewott, ale chociaż nie wiem. <laughs> Może to być mój pierwszy błąd. Dobra, powiem Dewott.
Dewott.
Okej, Dewott. Tak jak słowo dew, tak? Tylko on to akurat tutaj wymawia do, a nie Dewott, Dewott, jakoś tak. Nie dewot. Nie, że on chodzi do kościoła cały czas i jest dewotą, nie o to chodzi w tej nazwie, tylko właśnie Dewott. To sobie zaliczam, nie wiem, piszcie w komentarzach, jeśli nie zgadzacie się z jakąś moją opinią, ale zaliczam sobie tutaj ten strzał. Samurott.
Samurott.
Piękny Pokémon. Patrat.
Patrat.
Będzie shiny od razu w Pokémon Go. Watchog.
Watchog.
Lillipup.
Lillipup.
Herdier.
Herdier.
Herdier, no okej. Stoutland.
Stoutland.
I teraz tak, Purloin czy jakoś inaczej, tak z francuskiego jakoś Purloin, nie wiem. Niech będzie Purloin po prostu.
Purrloin.
Purloin, okej. Liepard czy Lipard? Liepard?
Liepard.
Liepard. Pansage.
Pansage.
Simisage.
Simisage.
Teraz te małpki będą wszystkie. Pansear.
Pansear.
Simisear.
Simisear.
Panpour.
Panpour.
Simipour.
Simipour.
Teraz Muna czy Mana? Muna może jak księżyc, jak Moon, tak? Czy Muna?
Muna.
Muszarna.
Musharna.
Zaraz się okaże, że wszystkie zgadnę, bo w sumie te nazwy póki co nie są jakieś mega trudne, żeby zgadnąć, jak to się wymawia. Pidove.
Pidove.
Tranquil.
Tranquill.
Unfezant. Powiedzmy, że Unfezant.
Unfezant.
Teraz płci żeńskiej.
Unfezant.
Blitzle.
Blitzle.
Zebstrika.
Zebstrika.
O, Zebstrika? Zebstrika? Tego się nie spodziewałem, że Zebstrika, a nie Zebstrika. No ale tak, no jak strike uderzać. Dobra, nie będzie. Articuno, na początek żegnam się z tobą. Jeszcze ok. I stransferowany Articuno. Na cukierki poszedł. Możemy zrobić ciekawszą zasadę, że mogę tylko jeden gatunek legendarnego Pokemona stransferować jeden raz. Także już nie będę mógł kolejnego Articuno stransferować, w razie czego. Lecimy dalej. Roggenrola.
Roggenrola.
Trochę jak rock and roll. Boldore.
Boldore.
Gigalith.
Gigalith.
Woobat.
Woobat.
Swoobat. Kurczę, kolejny Zubat. Zubat piątej generacji. Woobat i Swoobat. Och, te Pokemony ciekawe też będą takie ciężkie do złapania jak Zubat w Pokémon Go.
Swoobat.
Drillbur.
Drillbur.
Czyli krecik. Excadrill.
Excadrill.
Audino.
Audino.
Timburr.
Timburr.
Fajny w ogóle Pokémon walczący Timburr. Ale o tym, które Pokémony z piątej generacji są silne, będzie jeszcze kolejny filmik, nie przejmujcie się tym. Girder.
Girder.
Okej. No i potem Conkeldurr. W oryginalnych grach z piątej generacji, żeby ewoluować Conkeldurra, trzeba zrobić trade'a. W Pokémon Go zapewne będzie się to robić Unova Stone'em. Widzieliśmy już w kodzie gry właśnie doniesienia o potencjalnym Unova Stone'ie, czyli tak samo jak rozwiązali czwartej generacji, też będzie się Stone'em specjalnym ewoluować Pokémony. Conkeldurr.
Conkeldurr.
Ale silny Pokémon, naprawdę dobry, walczący Pokémon, także może nawet zagrozić Machampowi. Zobaczymy. Tampol.
Tympole.
Uuu, Tampol? Jak tampon prawie. Chociaż trochę wygląda jak tampon, ale jak on powiedział? Timpol? Timpol? Prawie jak taki dziennikarz z Ameryki, Tim Pool. Dobra, kasuję kolejnego Pokemona, słuchajcie. Tym razem Zapdos. Lecimy według Pokédexu od pierwszej generacji, słuchajcie, także transfer jest. I poszedł na cuksy. Cofniemy sobie.
Conkeldurr. Tympole.
Tim Pool! To jest śmieszne, bo ja subskrybuję Tima Poola na YouTubie. Bardzo spoko dziennikarz. Ja lubię, interesuję się trochę polityką amerykańską, dlatego subskrybuję Tima Poola. Palpitoad. Sorry, za późno trochę powiedziałem, no ale jakoś tak za późno kliknąłem.
Palpitoad.
Seismitoad.
Seismitoad.
Seismitoad. Nie wiem, kasować? Kasujemy. <laughs> Dobra, lecimy, słuchajcie, z Moltresem teraz. Na transfer. Yes, yes, yes i sayonara. Seismitoad. Dla mnie to dziwna wymowa, ale okej. Tro? To jest taki walczący Pokémon, odpowiednik Hitmonchana i Hitmonlee z pierwszej generacji, tylko oni jakby ćwiczą judo te Pokémony, tak? Jeden ćwiczy judo, drugi karate bodajże. Także ja mówię, że to się mówi Tro, ale zobaczymy.
Throw.
Throw! A, czyli jak throw, jak rzut. W judo się ćwiczy rzuty, żeby przeciwnika tam obalić takie. Dobra, już czaję, czaję, czyli throw. Kurczę, mam kilka jeszcze Mewtwo z Shadow Ballami, teraz według Pokédexu w kolejności legend powinien być Mewtwo skasowany. Mam jeszcze takiego Mewtwo, 96 IV, nie wiem, czy to widzicie. Defa ma na maksa, a pozostałe ma 14. Ale ma zły moveset, bo ma Thunderbolta, także chyba go skasuję. Bo pozostałe Mewtwo moje mają Shadow Balle na przykład i tak dalej. Także nie chcę kasować tych Mewtwo z Shadow Ballami, bo one są zbyt drogocenne. Nie da się już zrobić Shadow Balla, także sayonara. Niedługo rajdy na Mewtwo, także się nadrobi. Może jakiegoś z jeszcze lepszym IV. Żegnaj, Mewtwo. Teraz będzie Soak. Karate, Soak.
Sock.
Soak. Ale nie wiem, skąd ta nazwa. On ćwiczy karate, ten drugi judo. Dobra. Swaddle? Swaddle? Seawaddle? Swaddle?
Sewaddle.
Swaddle. Okej, niech będzie. Mi się wydaje, że dobrze powiedziałem w miarę. Swadloon.
Swadloon.
Leavanny.
Leavanny.
Venipede.
Venipede.
Whirlpede.
Whirlipede.
O, zjadłem i, bo to jest Whirlipede, a nie Whirlpede. No jak zjadłem, to zjadłem. Kasujemy. Teraz słuchajcie, przyszła pora na Raikou. Także Raikou, bye bye.
Żegnam. Scolipede.
Scolipede.
Cottonee.
Cottonee.
A on nie jest baśniowy? Jemu zmienili później typ na baśniowy, bo w piątej generacji jeszcze nie było baśniowego. Mi się wydaje, że teraz Cottonee ma typ trawiasto-baśniowy. Whimsicott.
Whimsicott.
Petilil?
Petilil.
Petilil. Lilligant.
Lilligant.
Lilligant? Myślałem zawsze, że się mówi Lilligant. A to jest Lilligant. Leci na transfer. Enteiów akurat mam bardzo dużo. Także spoko. Kolejny Pokémon Basculin. A nie pamiętam, co to jest, jakiś wodny. A, ta brzydka ryba.
Basculin, red striped form.
Też pewnie będzie regionalny, bo on ma dwa różne kolory, nie?
Basculin, blue striped form.
Sandile.
Sandile.
Krokorok.
Krokorok.
Crocodile. Po prostu chyba się to wymawia crocodile, jak zwykły krokodyl.
Krookodile.
A, Krookodile. Tam jest podwójne O. Krookodile. Dobra, kasujemy. Dobra, tego nie skasuję, bo to jest z Miami, także pamiątkowy. Ten jest ze Szczecina, to mogę go skasować. I na transfer. Dobra, wracając do odsłuchiwania i sprawdzania Intimidation Pokémon. Darumaka.
Darumaka.
Jest taka ciekawostka, Darumaka w Pokédexie ma napisane, że ludzie kiedyś w starożytnych czasach, żeby się ogrzać, wkładali sobie jego odchody w spodnie. Darmanitan.
Darmanitan, Standard Mode. Darmanitan, Zen Mode. Maractus.
O, sorry, nie powiedziałem tego, bo się zagapiłem. Maractus oczywiście. Dwebble.
Dwebble.
Crustle.
Crustle.
Crustle. Czemu oni to ty wymawiają tutaj? Crustle. Żeby może brzmiało bardziej jak kryształ, czyli kryształ. Nie wiem, szczerze mówiąc. Kasujemy Lugię. No trochę tych błędów dzisiaj popełniłem. Piąta generacja to nie jest generacja, z której jestem wielkim ekspertem, także też muszę sobie trochę przypomnieć Pokemony i ich wymowy. Scraggy,
Scraggy.
Scrafty,
Scrafty.
Sigilyph to jest bardzo fajny psychiczny Pokémon. Ciekawe, czy będzie dobry w Pokémon Go. Muszę to sprawdzić, jak poszukać jakiejś symulacji, bo Sigilyph jest bardzo fajnym Pokémonem i latającym też.
Sigilyph.
Yamask.
Yamask.
Ciekawostka o Yamasku. W Pokédexie jest napisane, uwaga dla ludzi o wrażliwych nerwach, że on jest zmarłym, że on jest duszą zmarłej osoby, a ta maska, którą nosi, ma przypominać twarz osoby, która zmarła. Także Yamask też ma dosyć <laughs> ciekawy wpis w Pokédexie w ogóle. Jakoś ta piąta generacja, coś im tam poniosły wodze fantazji, jak pisali te Pokédexy. Cofagrigus.
Cofagrigus.
Tirtoga.
Tirtuga.
Tirtuga. Myślałem, że Tirtoga to jest Tirtuga. No to chyba musiał coś pokasować, jak Tirtuga. Może jak Tortuga. Kiedyś była taka wyspa piratów, tam mieszkali piraci, a potem chyba trzęsienie ziemi nawiedziło to miasto czy coś. Nie wiem, czy do dzisiaj istnieje to miasto. Kiedyś bym chciał pojechać na Karaiby. Nigdy nie byłem na Karaibach, słuchajcie. Tak czy inaczej, do skasowania Ho-Oh. Tirtuga jest bardzo podobny do pewnego Pokemona, który miał się pojawić w wersji beta Pokémon Gold i Silver, ale go usunęli w końcu. Prawdopodobnie powrócili do tego pomysłu właśnie projektując Pokémony z piątej generacji. Taki zwykły żółwik, trochę jak ten żółw z Dragon Balla, co na nim pływał na początku, żółwi pustelnik. Nie wiem, czy kojarzycie. Caracosta.
Caracosta.
Szczerze, to zaskoczył mnie w ogóle fakt istnienia tego Pokemona? Caracosta. Nie wiedziałem, że Tirtuga ma w ogóle ewolucję. Wygląda jak wojowniczy żółw ninja trochę. W ogóle kozacko wygląda. Jestem ciekaw, czy będzie bardzo silnym Pokemonem. Zobaczymy. Arken czy Archen? Archen?
Arkin.
Arken! Kurczę, musiałem nie trafić. Arken, nie Archen. Skamielina, Pokémon Skamielina. Regirock, a propos kamiennego typu. Leci na przemiał. A mam mało takich Regirocków, trochę szkoda. No ale dobra, nie są silne. Archeops?
Archeops.
No, okej. Trubbish.
Trubbish.
Ulubiony Pokémon z piątej generacji, słuchajcie, Pokémon worek na śmieci, pełny śmieci. Czy Pokémon śmieci. No brawo, kurczę. To jest największy popis kreatywności twórców piątej generacji. Kocham to. Trubbish. Uwielbiam cię po prostu. Garbodor, ewolucja Trubbisha.
Garbodor.
Zorua. O, to jest bardzo ciekawy Pokémon. Ze względu na jego ewolucję, zobaczcie.
Zorua.
Zoroark jest jego ewolucją i Zoroark, mistrz iluzji. Pokémon, który potrafi zmieniać się, przybierać inny kształt.
Zoroark.
Minccino, tak mi się wydaje, że to się wymawia.
Minccino.
No oczywiście. Cinccino.
Cinccino.
Ale piękną ma grzywę, co? Cinccino. Gothita.
Gothita.
Czyli oczywiście to jest nawiązanie trochę do stylu Gothic Lolita, który tak z 10 lat temu był dosyć popularny chyba w Japonii. Nie wiem, nie byłem 10 lat temu w Japonii, ale wiem, że coś takiego istniało. Do dzisiaj oczywiście istnieje Gothic Lolita, ale chyba wtedy było bardziej popularne, jak wychodziła piąta generacja. I dlatego też kolejne ewolucje mają podobne nazwy, na przykład tutaj Gothorita
Gothorita.
i Gothitelle.
Gothitelle.
Psychiczne Pokemony. Solosis, Pokemon komórka? No nie wiem. On jakby rośnie przez podział komórkowy, ma udawać komórkę. Dziwna trochę sprawa, dziwny Pokemon. Solosis.
Solosis.
A jego ewolucja jeszcze dziwniejsza. Duosion
Duosion.
i Reuniclus czy Reuniclus? Jakoś tak będą to wymawiać.
Reuniclus.
Reuniclus. Ducklett! <laughs> Czyli Psyduck piątej generacji, kaczuszka.
Ducklett.
Słana. Ewoluuje w łabędzia.
Swanna.
Vanillite Pokémon. No, dobra, sami zobaczycie, spadniecie z krzesła, jak nie znacie tego Pokemona.
Vanillite.
Co? Gałka lodów, no a co? Nie podoba się? <laughs> Vanillish, jego ewolucja. Jeszcze lepszy jest.
Vanillish.
Vanilluxe,
Vanilluxe.
To już są takie, wiecie, deluxe. Deerling ma kilka form, w zależności od pory roku.
Deerling, Spring form. Deerling, Summer form.
Ta zielona jest najładniejsza.
Deerling, Autumn form. Deerling, Winter form.
O, zaczął wymawiać, także jeszcze mogę w sumie zgadnąć, bo jeszcze mogę źle zgadnąć. Sawsbuck.
Sawsbuck, Spring form. Sawsbuck, Summer form.
Czyli ewolucja.
Sawsbuck, Autumn form.
Szczerze mówiąc też nie pamiętam o istnieniu tego Pokemona.
Sawsbuck, Winter form.
Całkiem ładny. Emolga, latająca wiewiórka.
Emolga.
Tak jest. Karrablast.
Karrablast.
Dziwny ten robak jest. Escavalier.
Escavalier.
Ten to jest w ogóle. Ale jest dosyć silny z tego co pamiętam. Właśnie jak grałem w piątą genę. Ciekawe jak będzie w boxach w Pokémon Go. Zobaczymy. Zrobimy sobie analizę oczywiście Pokémonów z piątej generacji pod względem statystyk bardzo niedługo. Fungas. Pokémon grzyb. Tylko nie wiem, czy się mówi Fungas czy Fungus. Powiedzmy, że Fungas.
Foongus.
Fungus. Nie wiem, on tak przez to bardziej powiedział. Fungus. Fungus. No fungus. Nie, no to jest spolszczenie. Dobra, fungus. Amoonguss.
Amoonguss.
Frillish.
Frillish.
To jest dziwny Pokémon.
Frillish.
Jellicent? To nawet nie wiem, co to jest. A, ewolucja chyba tego Frillisha.
Jellicent. Jellicent.
Tak jest. Alomomola.
Alomomola.
Bardzo podobna do Luvdisca, co nie? Tak jakby wydaje się, że mogłaby być ewolucją na przykład Luvdisca, ale nie jest tak, to nie jest, jest osobnym Pokemonem. Joltik.
Joltik.
Teraz nasze elektryczne pajączki. Galvantula.
Galvantula.
Ferroseed. O, to jest bardzo ciekawe, bo to jest trawiasto-stalowy. Mega ciekawe połączenie, co nie? Ferroseed. I on jeszcze ma ewolucję.
Ferroseed.
Ferrothorn.
Ferrothorn.
Tak jest. No i teraz Klink. Jego też dostaniemy shiny wariant już we wrześniu w Pokémon Go.
Klink.
Ewolucja Klank, tak jest.
Klang.
I potem Klink Clank. <laughs> Naprawdę. Nie robię sobie jaj.
Klinklang.
Trzecia forma to jest Klink Clank. No kurczę. Pięknie, co? A tego Tynamo to już nie było? To nie ten, co ja powiedziałem, że to jest tampon? A nie, to jest inny Pokémon. Tynamo? To powiemy, że Tynamo, albo może Tajnamo? Nie wiem, niech będzie Tynamo.
Tynamo.
Tynamo, oczywiście, to jest ta rybka obleśna. Dobra. Ech, to co? Tynamo. Transferujemy. Chociaż to też było takie spolszczenie, ale dobra. Niech będzie, że transferujemy Regice'a. Dynamo ma ewolucję Electric, tylko nie wiem, co się mówi. Czy Electric? A, bo tu są podwójne E. Jest EE, czyli jest Electric.
Electric.
Tak jest. I to jest silny Pokémon, co ciekawe. To jest dosyć silny Pokémon. On ma jakąś abilitkę, mi się wydaje właśnie, która sprawia, że on jest dobry. Eelektross.
Eelektross.
Nie wiem, czy on ma Levitate'a czy coś, że ziemne nie mogą nic zrobić wtedy ataki. Elgem to jest taki
LGM.
golem jakby, tak? W sensie nie golem Pokémon, tylko golem jakby z, wiecie, mitologii. Beheeyem? Beheeyem.
Beheeyem.
Beheeyem. To kasujemy sobie Registila, a Beheeyem? Nie wiem czemu tak się ma Beheeyem. Może ma Behemota? Przypomina się dlatego taka trochę zbieżność nazwy do jakiegoś Behemota czy czegoś, stworzenia też z mitologii. Registeel skasowany. Litwick. Fajne teraz Pokemony duchy się zaczynają. Ghostfire aż do ewolucji w Chandelura.
Litwick.
Lampent.
Lampent.
Chandelure. Chandelure? Chyba tak.
Chandelure.
Bardzo dobrze. Axew. Fajny Pokémon smoczy. Pewnie będzie bardzo rzadki, podejrzewam, w piątej generacji, jak wyjdzie.
Axew.
Odpowiednik będzie Gibla z czwartej, czyli będzie rzadki. Fraxure?
Fraxure.
No, powiedzmy. Haxorus? Tak jest.
Haxorus.
Kapczu?
Cubchoo.
Czyli misiu z glutem wielkim. No te Pokemony z piątej. Ja lubię piątą generację, jest śmieszna. To trzeba przyznać, że jest po prostu śmieszna. To na pewno. Kapciu. Jeszcze gościu się nazywa Kapciu. No kurczę. Jak można mieć na imię Kapciu? Kocham to. Chociaż Kap to jest mały, mały niedźwiadek albo małe lwiątko po angielsku. Chew dlatego, że a chew, nie? Czyli a psik po angielsku. Ma to sens. Tak, widzicie, sporo tych Pokemonów z piątej generacji. Musiałem <laughs> kolejny raz zmienić baterię w kamerze. Ale teraz po Kapciu będzie Beartic. On mi się kojarzy z takim sklepem Berti. Bertik, bo bear jak niedźwiedź, czyli Bertik.
Beartic.
Mhm. Ewolucja kapcia. Cryogonal.
Cryogonal.
Listek, płatek śniegu. Shelmet.
Shelmet.
Accelgor.
Accelgor.
Accelgor wygląda w ogóle jak taki kosmita, co? Moim zdaniem mega wygląda jak kosmita. Dziwne to jest, ale okej. Stunfisk, czyli płaszczka.
Stunfisk.
Mienfoo, czyli Chińczyk walczący kung fu, żeby nie było, że tylko judo i karate, to jeszcze też kung fu dorzucili do tego.
Mienfoo.
Minfu, a nie Mienfu. Dobra, Minfu. Minfu. Kasujemy Latias za karę, że powiedziałem Mienfu, a nie Minfu. I ewolucja w Mienshao.
Mienshao.
Znów ten sam błąd, powiedziałem Mien, a nie Min. Minshao. Nie wiem, czy to coś znaczy, ale brzmi tak po chińsku po prostu. To co? Teraz Latios leci na transfer. Druddigon? Znowu smoki.
Druddigon.
O, ten to jest skurczybyk. Golett? Prawie jak golec. Hehe.
Golett.
Golurk. On bardziej jest w sumie takim golemem. Zależy, co kto rozumie przez golema.
Golurk.
W mitologii hebrajskiej w ogóle golem to był jakby człowiek, tylko stworzony bez duszy. Czyli był takim pustym ciałem jakby. Tak dziwna sprawa. Można poczytać o golemie, na przykład na Wikipedii chociażby. I w ogóle o mitologii hebrajskiej. Pawniard.
Pawniard.
Bisharp.
Bisharp.
Bouffalant, czyli nasz daleki kuzyn Taurosa, powiedzmy. Tak jest.
Bouffalant.
Afro, to jest Afro Tauros. Tauros jest, wiecie, taki amerykański, to można powiedzieć, że Bouffalant to jest taki Afroamerykanin. Jestem ciekaw, czy Bouffalant będzie regionalnym Pokemonem w Ameryce. Jeśli tak będzie, to będę się śmiał, naprawdę. Rufflet, czyli ptaszki już lecą, tak?
Rufflet.
Braviary.
Braviary.
Vullaby.
Vullaby.
Vullaby. Nie Vullaby, tylko Vullaby. To poszła pora na Kyogre'a. Poszła pora, przyszła pora. Ale Kyogre poszedł. Vullaby Mandibuzz.
Mandibuzz.
Mandibuzz? Dobra, Mandibuzz bardziej. Heatmor.
Heatmor.
Mrówkojad. Durant.
Durant.
Ja w ogóle nie wiedziałem, że jest taki Pokémon. Co to jest ten cały Durant? Co to w ogóle jest? Jakaś mrówka w ogóle. Robaczo-stalowy. Nie wiedziałem, że jest taki Pokémon.
Durant.
Dino.
Dino.
Zobaczcie, że dużo smoczych Pokémonów. Trzeci już smoczy Pokémon, nie? Bo jest mroczno-smoczy tym razem Dino. Potem jest Philus. Skąd wiem, że jak to się mawia, bo to jest z niemieckiego. Dino jak ein, zwei, potem będzie drei, zobaczycie w nazwie.
Zweilous.
Jest Philus, a potem jest Hydreigon.
Hydreigon.
Łatwo się pomylić i powiedzieć na przykład Hydreigon albo coś, ale to jest Hydreigon, bo drei jak trzy po niemiecku. O to chodzi, że jego ewolucja nazywa się ein, zwei, drei, nie? Larvesta. To też będzie bardzo ciekawy Pokémon, słuchajcie.
Larvesta.
Volcarona, w sensie jego ewolucja, nie? To będzie ciekawy Pokémon w Pokémon Go.
Volcarona.
Cobalion.
Cobalion.
A to już chyba legendy. To już chyba legendy lecą jak Cobalion. Terrakion, tak jest. To już legendy lecą.
Terrakion.
Virizion, o, to jest piękny Pokémon.
Virizion.
Trenowałem go w Pokémon X. Bardzo fajny, trawiasty Pokémon. Także będą fajne legendy właśnie w piątej generacji. Właśnie na nie patrzycie. Virizion. Tornadus, to też będą mega silne Pokémony. Też legendy.
Tornadus, Incarnate Form. Tornadus, Therian Form.
Nie wiedziałem, że jest taka forma, ale dziwnie wygląda.
Thundurus,
Thundurus, przepraszam, zapomniałem powiedzieć aż z wrażenia.
Incarnate Form. Thundurus, Therian Form.
Co to za forma? Reshiram, oczywiście, najważniejsza legenda w Pokémonach White'ach.
Reshiram.
A Zekrom w Blackach. Albo na odwrót? Chyba na odwrót.
Zekrom.
To też będą kurcze kozaki. To naprawdę, jak zobaczycie ich statystyki, to pff, Reshiram i Zekrom potężne.
Landorus, Incarnate Form.
Landorus też jest jednym z tych trzech chmurkowych braci śmiesznych.
Landorus, Therian Form.
Ja nie wiedziałem, że on ma taką formę psa w ogóle. Ciekawe te formy. Ciekawa sprawa.
Kyurem. O, Kyurem jest jakby bossem Zekroma i Reshirama? Chyba.
Kyurem.
A, trenowałem go w ogóle też w którychś Pokemonach, jak przychodziłem. Nie pamiętam w których. Tak, znaczy silny Pokemon, smoczolodowy, bardzo ciekawy typ. Kyurem, oczywiście specjalne formy, które wyszły w Pokémon White 2 i Black 2. To są jedyne gry, które miały drugą część jakby na DS-a.
Kyurem. White Kyurem. Kyurem. Black Kyurem.
Tak jest. Keldeo.
Keldeo, Ordinary Form. Keldeo, Resolute Form.
Nie wiem, czy Keldeo nie jest już mitycznym. Chyba żeśmy dojechali już do mitycznych. Meloetta chyba też jest mitycznym już.
Meloetta, Aria Form. Meloetta, Pirouette Form.
Turban fajny. Genesect. Ja nie wiem, czy on jest mitycznym, ale on jest jakby wskrzeszonym i zmodyfikowanym genetycznie Kabutopsem. Chyba, prawdopodobnie tak wynika z wpisu w Pokédexie. Tak mi się coś kojarzy.
Genesect.
Genesect. I to jest koniec! Słuchajcie, to jest koniec. W ogóle skończył się ten filmik, bo w tym momencie kończy się, tak jak powiedziałem na początku, cały oficjalny Pokédex, aplikacja na DS-a, która wyszła 10 lat temu, także kolejne oficjalne wymowy będziemy musieli za rok czy za 2 lata wziąć z innych źródeł. Dajcie znać, jak wam poszło, zgadując właśnie wymowy tych Pokemonów. Ile z tych Pokemonów w ogóle znacie? Czy to był dla was pierwszy raz, widząc Pokemony z piątej generacji? Jeśli tak, to czy wam się podoba piąta generacja? Moim zdaniem jedna z najfajniejszych generacji, naprawdę te Pokemony są fajne. Po prostu są fajne, narysowane, fajnie zaprojektowane i są bardzo ciekawe. Jest dużo silnych, nowych, silnych, ciekawych Pokemonów, także będzie o czym robić filmik. Na pewno, jeśli będę wam przedstawiał nowe, silne, ciekawe Pokemony, czy to legendarne, czy nielegendarne z piątej generacji, a to już niedługo na moim kanale. Także oglądajcie, łapki w górę. Jeśli jesteście podekscytowani piątą generacją w Pokémon GO, subskrybujcie. Niedługo kolejne filmy. Trzymajcie się. Na razie, cześć. A mi dzisiaj poszło tak, powiedzmy sobie, trochę tych legend musiałem stransferować, no ale zdarza się. Jeszcze miałem trochę zapasów, jeszcze Groudony, Rayquazy.